Kiedy ksiądz kardynał usłyszał to imię, to pierwsze skojarzenie?
Miałem trzy. Jednym się nawet podzieliłem z Ojcem Świętym, ku jego zdumieniu. Ale pierwsze skojarzenie, jakie miałem, to jednak był Leon Wielki, wcale nie Leon trzynasty. Może dlatego, że jednym z problemów, z którymi Kościół się na pewno dzisiaj musi mierzyć na całym świecie, są migracje. A Leon Wielki był papieżem, który się mierzył z wędrówką ludów. No i mierzył się z tym, co się wszystkim wydawało wtedy też, no, że właściwie świat się kończy. Tak, że się wali pewna cywilizacja grecka i, czy może hellenistyczna, no i rzymska, tak? Ale on nie wierzył w to, że się wali. I wierzył w to, że może się kończy jakiś świat, ale nie świat w ogóle, że się tworzy też jakiś nowy zupełnie świat, nowa rzeczywistość. On miał odwagę wchodzić w rozmowę z tą nową, wykluwającą się rzeczywistością. I robił to po, po swojemu, jako papież, tak? Potrafił wyjść i rozmawiać z wodzem Hunów wtedy, kiedy nikt sobie nie wyobrażał tej rozmowy. To trzeba by było po prostu sobie wyobrażać, że musimy się uzbroić i tym, tych Hunów pogonić, a on potrafił ratować Rzym nie używając siły, tylko wchodząc w dialog. No to są wszystkie takie, takie słowa, które jakby były wyjęte z naszych dzisiejszych realiów. To jest Leon Wielki. Potem oczywiście Leon trzynasty i to już Ojciec Święty sam potwierdził, także wyjaśniając, dlaczego to imię przyjął właśnie za Leonem trzynastym, właściwie pierwszym papieżem tak zwanej nauki społecznej Kościoła, papieżem, który odpowiadał na, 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 na wszystkie dramaty, i, jakie zrodziła rewolucja przemysłowa i w, tu jest jego wielka encyklika Rerum Novarum, zresztą w przyszłym roku będzie jej ważna rocznica obchodzona. No i papież Leon czternasty mówił o tym, że dzisiaj stoimy przed podobną rewolucją, którą wytwarza nie tyle rozwój przemysłu, tylko rozwój sztucznej inteligencji i tych najnowszych możliwych technologii. Ale więc to są skojarzenia z Leonami papieżami, natomiast mnie przyszło na myśl oczywiście skojarzenie z Leonem, który był pierwszym i najbliższym uczniem świętego Franciszka z Asyżu. I dlatego brata Leona Franciszek zostawił błogosławieństwo na takim skrawku pergaminu.
Przesłał to błogosławieństwo dla brata Leona. No więc jak podszedłem do Ojca Świętego, to to mu właśnie powiedziałem, że nie, nie wiem, czy Ojciec Święty wie, ale jest takie błogosławieństwo świętego Franciszka dla brata Leona, dla najbliższego ucznia. I mówię, że pewnie jest tak, że teraz papież Franciszek bardzo Ojcu Świętemu Leonowi błogosławi z nieba. Uśmiechnął się bardzo szeroko. Chyba w tym, przynajmniej w tym momencie nie pamiętał, że, że był taki Leon przy Franciszku. No a to jest to, co papież ogłosił, że czyli nie chcę być żadną kopią papieża Franciszka, natomiast te najważniejsze rzeczy, które papież Franciszek zaproponował, są jemu bardzo bliskie i właściwie już w tym pierwszym przemówieniu jeszcze przed błogosławieństwem o nich mówił. Tak więc gdzieś tam jest to uczeń bliski poprzedniego papieża. Zresztą wszyscy wiemy, że papież, papież Franciszek go znalazł w Ameryce Łacińskiej i ściągnął go do Rzymu. No to nie bez powodu zapewne.